All the time you need.
Dzień dobry Państwu. Mikrofon FKS, konferencja prasowa przed meczem Wisła Puławy, Stal Mielec, trener Janusz Białek, pomocnik Mateusz Cholewiak. Trenerze, w sobotę mecz w Puławach. Stal jest już beniaminkiem pierwszej ligi, awans jest już formalnie pewny. Wisła o ten awans będzie grała. No taki mecz specyficzny z punktu widzenia szczególnie zespołu mieleckiego, który już jakby gra o pierwsze miejsce w lidze i o to pierwsze miejsce, już do tego pierwszego miejsca niewiele potrzeba.
No na pewno tak, na pewno zdajemy sobie sprawę z wagi tego spotkania dla gospodarzy. Też cały sezon w czołówce i na pewno chcieliby dopiąć swego, postawić tą kropkę nad i. No ale my gramy swoje, my cały czas się rozwijamy, my cały czas budujemy, my cały czas realizujemy swoje zadania, a na pewno zadaniem będzie przywieźć punkty z Puław, bo inaczej być nie może. No i na pewno będziemy i konsekwentnie do tego się podchodzić, mobilizować i walczyć na boisku, żeby tak było. Na pewno smaczku temu spotkaniu dodaje fakt, że gra tam dwóch zawodników naszych, którzy jeszcze niedawno stanowili o sile naszego zespołu i to jakaś taka dodatkowa rywalizacja. A jak to w rodzinie, no mecze zawsze są trudne, ciężkie i takie, w których trzeba się wykazać. Ja mam nadzieję, że staniemy na wysokości zadania, zdobędziemy punkty, natomiast no, niestety nie będziemy patrzeć na to, co musi czy powinna zrobić Wisła Puławy, no bo oni też realizują swoje cele. No, dla nas najważniejsze są nasze.
Trenerze, jedno trzeba podkreślić, końcówka sezonu, a sytuacja kadrowa Stali Mielec, wszyscy do gry.
No tak, trzeba się z tego cieszyć. Słyszymy, że inne zespoły mają problemy, kontuzje, urazy. No końcówka sezonu jest to rzeczą normalną. Nam udało się jakoś przejść i szczęśliwie, i powiedzmy bezboleśnie przez ten sezon, jeśli chodzi o kontuzje. Wracali zawodnicy do zespołu po długich kontuzjach, tak jak chociażby Kamil Raduli. No tak się złożyło, że akurat ta czerwona kartka, ale myślę, że to bardziej wynikała z tego, że on chciał pokazać się, przypomnieć, udowodnić i to go troszkę tam poniosło. No ale tak jak powiedziałem, udało nam się przejść przez ten sezon bez większych kontuzji. Mam nadzieję, że tak będzie do końca. I to na pewno cieszy, to znaczy, że zawodnicy wykonali dobrą robotę, że przykładali się do tego i ten Ten sposób przygotowań, który objęliśmy, szeroki, który no, pozwalał zawodnikom dobrze się przygotować do długiego wysiłku ligowego, no, spełnił oczekiwania.
Mateusz Cholewiak. Mateusz, jak będzie w sobotę w Puławach? Czy potwierdzasz, że celem zespołu Stali Mielec jest pewne zwycięstwo w lidze?
No ja podpisuję się pod tym, co powiedział trener. Mówię, ten cel główny, który był awans, został osiągnięty. Teraz zostało nam tylko udowodnić, że jesteśmy najlepszą drużyną w tej lidze. Jedziemy do Puław po punkty, wygrać ten mecz. W sumie zostały jeszcze tylko 3 mecze, które również chcemy wygrać i pokazać, że jesteśmy najlepszą drużyną w tej lidze i myślę, że tak będzie.
Jakiej gry po Was spodziewać się w sobotę w Puławach?
Takie jak zawsze. Walka, ambicja i zwycięstwo. Nic więcej.